Około trzydziestu kilometrów na północny wschód od Przemyśla znajduje się wieś Chotyniec. Badania przeprowadzone w dwa tysiące szesnastym roku przez Międzynarodowy Zespół Polsko-Ukraińskich Archeologów przyniósł niespodziewane odkrycia. Okazało się, że natrafiono na osadę zamieszkałą przez Scytów, koczowniczy lud, który wjechał na karty historii u schyłku ósmego wieku przed naszą erą, zajmując obszary nad Morzem Czarnym. Nazwa Scytia pojawia się w starożytnych pismach i mapach jako nazwa krainy zamieszkałej przez wspomnianych Scytów. Słynęli oni ze wspaniale wyszkolonych łuczników konnych, wykorzystywali taktykę pozorowanego odwrotu, uwielbiali złoto, żyli z łupiestwa i handlu niewolnikami. Najczęściej występującymi artefaktami związanymi z działaniami wojennymi są groty strzał. Niedawne badania na materiałach wykorzystywanych przez Scytów wykazały, że opisy Herodota o użyciu skór ludzkich nie były wymysłem autora, ale o tym i o wielu innych aspektach życia Scytów usłyszycie w kolejnym filmiku.